Cześć, Jarek Tomczak z tej strony. Dzisiaj materiał dotyczący takiego produktu, jakim jest Ludwik do czyszczenia grilla. W serwisie bardzo wiele testujemy produktów dotyczących mycia auta. W szczególności mam tutaj na myśli mycia części, które znajdują się w komorze silnika. Jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju produkty dedykowane do automotive'u, to naprawdę chyba przetestowaliśmy większość tych popularnych marek i ofertę ich chemii znamy bardzo dobrze, natomiast ona często jest no, niewystarczająca, no i ciągle szukamy. Są produkty, które są bardzo mocne, świetnie usuwają brud, ale niestety z uwagi na to, że w współczesnych silnikach mamy bardzo dużo elementów aluminiowych i są to takie odlewy, które bardzo łatwo utlenić, no niestety nie nadają się, no bo mija się z celem, żeby myć na przykład skrzynię biegów, gdzie po zastosowaniu chemii producenta X no cała skrzynia będzie utleniona. Dlatego ciągle testujemy. Jeżeli macie jakieś fajne produkty, niekoniecznie z automotive'u, no to piszcie w komentarzach, co stosujecie, na czym to było przetestowane. Bardzo chętnie po prostu będziemy takie produkty kupowali i sprawdzali, jak one wyglądają w boju na warsztacie. Tutaj mamy Ludwika do czyszczenia grilla. My ten produkt używamy już od jakiegoś czasu i w zasadzie na stałe zagościł u nas na półce z chemią warsztatową. Jest to produkt, który nie jest jakiś totalnie, totalnie mocny, jeżeli chodzi o usuwanie jakiegoś brudu z silnika. Ja akurat Wam tutaj będę testował ten produkt na takich no, dosyć podjechanych kołpakach. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że to, co mi się w nim podoba, to w zasadzie przy użyciu tego środka nie utleniłem nic na silniku. Głównie testujemy to na skrzyniach biegów i na blokach silników i tam się nic nie udało utlenić. Natomiast no, trzeba sobie szczerze powiedzieć, że jeżeli chodzi o taki brud na skrzyni biegów czy też na silniku, gdzie na przykład ciekło z pokrywy zaworów bądź z węży na turbo, no to tam trzeba się przyłożyć i po prostu na przykład wypędzelkować dane miejsce, gdzie był poważny wyciek oleju. Jeżeli chodzi natomiast o felgi, to tutaj w zasadzie nic nie używałem z wyjątkiem wody pod ciśnieniem. Test był przeprowadzany na Przy użyciu myjki z ciepłą wodą, także ta ciepła woda, jeżeli chodzi o stosowanie jakiejkolwiek chemii do mycia, to muszę Wam powiedzieć, że ma bardzo duże znaczenie. Też warto sobie po prostu wykonać takie testy, czy na przykład preparat po podgrzaniu na przykład do temperatury 40 stopni nie będzie Wam lepiej działał. Ja mogę ze swojej strony powiedzieć, że mycie na pewno gorącą wodą daje dużo lepsze efekty niż mycie wodą w takiej tam temperaturze kilkunastu stopni. Produkt, tak jak widzicie, pieni się. Nie mamy tutaj żadnego efektu krwawej felgi oczywiście, nie jest to produkt dedykowany dla automotive'u, natomiast no radzi sobie z tym takim dosyć problematycznym brudem z klocków hamulcowych bardzo dobrze. Zobaczcie, po opłukaniu felgi kołpaka, kołpak wyglądał w ten sposób, także myślę, że sobie poradził z tym zadaniem bardzo dobrze. Oczywiście jakieś tam drobne ślady brudu znajdują się na kołpaku, ale tak jak powiedziałem wcześniej, nie stosowaliśmy tutaj żadnego pędzelka czy też szczotki. Natomiast chciałbym Wam pokazać, czym się kończy na przykład potraktowanie felg zbyt ostrą chemią, bo taką chemię też mamy u nas na serwisie, jest naprawdę bardzo skuteczna, zżera cały brud, bardzo często nawet nie trzeba wykorzystywać tutaj właśnie jakichś pędzli czy też szczotek. Natomiast no, efekty są takie jak na tej feldze, czyli na przykład zżera nam lakier lub opcja druga, jeżeli chodzi o takie elementy jak obudowa skrzyni biegów, czy też blok silnika, po prostu cały blok utlenia nam się. No i dlatego te produkty, chociaż mają swoje zalety, to naprawdę trzeba bardzo dobrze znać ich charakterystykę i wykorzystywać no, w taki sposób, żeby nie było tych negatywnych skutków, bo wystarczy, że po prostu trochę za długo poleży, no i mamy taki efekt jak tutaj na tym kołpaku, że lakier został zjedzony, że tak powiem. To tyle ode mnie w tym materiale. Przypominam o możliwości sprawdzenia auta przed zakupem. Mamy w zasadzie dostęp do większości systemów z historiami serwisowymi, czy to autoryzowanych, czy to ubezpieczalni, czy jakichś badań technicznych. Oczywiście wszystko zależy od konkretnego przypadku i od tego, jak bardzo szczegółowo chcecie sprawdzić auto. Istnieje również możliwość weryfikacji auta u nas w warsztacie, czy gdzieś w terenie z warsztatami, z którymi współpracujemy. Ta lista w zasadzie z miesiąca na miesiąc będzie się powiększała.
Idąc dalej, jeżeli nie jesteś jeszcze subskrybentem tego kanału, to zachęcam Cię, żebyś kliknął subskrypcję oraz dzwoneczek. Na pewno mnie to będzie motywowało do tego, żeby materiały na tym kanale pojawiały się bardziej regularnie. A Ty dostaniesz taką korzyść, że dla subskrybentów i osób, które polubią naszego Facebooka, linki znajdą się w opisie tego materiału. Istnieje możliwość darmowego rozkodowania numeru VIN fabrycznym dekoderem. Tych dekoderów mamy kilkanaście. Odsyłam Was do playlisty na tym kanale. Tyle ode mnie, bardzo dziękuję. Słyszymy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam, cześć!